Bayer Full jest zespołem, którego nie trzeba przedstawiać żadnemu fanowi muzyki disco polo. Jednak lider grupy nie zajmuje się tylko występami na scenie. Muzyk zaangażowany jest również w politykę, jednak już niedługo może opuścić szeregi partii. Bayer Full zasłynęło dzięki takim piosenkom jak Majteczki w kropeczki oraz Moja mała blondyneczko. Grupa mimo wielu lat w branży nadal utrzymuje bardzo wysoki poziom i wciąż pracuje nad nowymi piosenkami. Mało kto mógłby nawet podejrzewać, że muzyk disco polo może zostać politykiem. Sławomir Świerzyński wielokrotnie startował w wyborach. Starał się dostać do Sejmu w 1997 roku, 2007, 2011 i 2015. Natomiast w 2010 roku i 2014 roku kandydował do Sejmiku Województwa Mazowieckiego. Jednak teraz jego kariera polityczna stoi na krawędzi. Wokalista Bayer Full rezygnuje z polityki. Zespół był związany z polityką jeszcze przed indywidualnym startem Świerzyńskiego w wyborach. Wszystko zaczęło się od wsparcia w kampanii Waldemara Pawlaka w 1995 roku. Wtedy też wokalista grupy związał się na długie lata z partią PSL, w której jest po dziś dzień. Jednak ostatnie wydarzenia na polskiej scenie politycznej sprawiły, że PSL połączyło siły wraz z PO oraz Lewicą. Muzykowi taki stan rzeczy bardzo się nie spodobał, ponieważ polityk nie wyobraża sobie, żeby głosować za LGBT. O wszystkim Świerzyński napisał na swoich mediach społecznościowych, a dokładniej portalu Facebook. Właśnie w tym wpisie zaznaczył również, że już niedługo może odejść z partii. Nowe PSL zapomniało, że w opozycji nie ma koalicji.
W tym tygodniu podejmę decyzję, czy zostaję w PSL. Nie wyobrażam sobie głosować na LGBT i lewicę. PSL straciło szansę bycia centroprawicą taką jak za Witosa. Partia, której hymnem jest Route, idzie razem z aborcjonistami, lewakami i komunistami, będzie razem z nimi walczyć z kościołem, religią w szkołach i sprowadzać uchodźców. Zapowiada się ciekawy rok, napisał muzyk. Nie da się ukryć, że ten rok będzie przełomowy, jeżeli chodzi o polską politykę. Już niebawem odbędą się wybory do Europarlamentu, a następnie wybierzemy naszych przedstawicieli w polskim Sejmie. Co więcej, aktualna sytuacja w PiS daje sposobność innym partiom do przejęcia władzy w Polsce. Jednocześnie nie da się ukryć, że wiele osób liczy na zmianę sił w Sejmie. Dlatego ze strony obserwatorów często słyszymy, że jest to najważniejsze wybory od 1989 roku.